Nie, tą mapę przegramy, nie ma opcji, żeby to wygrać.
Co to było?
Ja naprawić.
W sensie- W takim aktualnym składzie to trochę ciężko trenować, w sensie jakby było 9 na 9.
Ale gdzie jest hash, kurwa?
Okej, rozumiem magiczne rzeczy, ale to, co teraz ja widzę, to chyba przebija własne rzeczy.
Ty, ja mogę was strzelić? Nie, nie działa.
Ej, co to kurde za drzwi?
Ej, ale laguje, jak się w to wchodzi.
To, przestrzel to.
<laughs> Ale ścina jest.
The fuck z tymi drzwiami?
Fajne, fajne drzwi, Lechu. Ty, jak się otworzą?
Ej, właśnie,
Jak się otworzą?
Otworzą się do góry.
Nie mogę do drzwi.
Bokiem się otworzyły.
Zastanawiam, chyba będę grał z tym, z PM-em. Mi się tak wydaje. Ja to większość zawodników miałem.
Zostaw, zostaw.
Tylko dołożę do
Co to się stało, łąboko?
Tylu osobom.
Normalnie.
Ja też tam idę.
What you say, nigga?
No i teraz został sam Lechu. No jeszcze A, aha.
360 drzew.
A, bo teraz.
Ale syp.
Wiaterek jest.
Halo, a to tu powinno być włączone.
No co?
Good job so far.
Aj, blokowałem.
No co? Co jest?
Joke. Gdzie nie będzie
Jest mi teraz przykro, nawet nie wiesz jak bardzo. Ja tu się po co robię wszystko, żeby mnie zauważyli, to nie.
Lechu, cześć.
Płaczę, naprawdę. Już.
Ono
I like this.
To jest kurwa.
Tylko trzeba się nauczyć ją.
Demo leży. Pyro bity, pyro
Pyro padł.
Leży.
Axel.
Wziąłem odpal.
O kurwa. O nie! Spadłem.
Co byś to odwalili?
To było dobre, w ogóle nie mam już.
Laga mam.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Laguję, nie mogę.
Odpalimy, kiedy oni odpalą. Trochę później, żeby mieć przewagę nad nimi. Co nie? Oni prawdopodobnie też odpalą.
No przecież wiem.
Przenoszą coś. Już nie.
Moją sardynkę.
Nie, Nie.
Metal.
Dajcie moją sardynkę.
Nie.
Bye, have a great time.
Widzę agresywny metal.
Dawaj.
Poczekaj, ja mam coś lepszego.
Dobrze.
Nie, nie ma.
Medyk, leś mnie, medyk, leś mnie. Wiesz, co ja chcę zrobić?
O nie, o nie.
Ej, medyk jest na dole, medyk jest na dole.
Tak, tylko chodzi mi o to, że...
Tylko że mamy już minutę 34, wiecie o tym.
No tak.
Zabiłem Joke'a, jakby co, market.
O, cześć, cześć, hej Lechu.
Ej, na pewno Joke teraz powie, co wy nie patrzycie pleców?
Głos, uwaga, bombie się. Weź, daj tego.
Anioł.
Do obrony. Nie wiem. Ona ma niby małe aspekty, albo...
Na daleko.
Jeszcze Lechu, strzel we mnie.
No.
O nie, gościu gra
Co z tym rakietowym?
Nie zadał razem, ale możesz to robić.
Kurde.
Nie no, zginę.
Karaczanie!
Siema. Dobra, i pipe, bydziaka już nie było. Nie, ja ci nie zniszczę, tylko chciałem pipe. Nie bij mnie.
Ja się zlękłem.
Albo to, albo to.
Niam.
Jak był?
Mam barierę.
Ale że 1 na 4 gram? Dobra, dawaj.
Jeff, chodź tutaj, wyjdź ze spawna. Jeff, chodź tutaj, wyjdź ze spawna.
O kurwa.
No wszystko normalne, dobra. I tak strzelamy w każdego z rewolwera.
Chodź tutaj.
No to kurwa.
Pierdzielaj.
A mogłem ci sprzedać era. Kto tutaj bagieciarzem jest? Siomi stąd. Chodź napierdalać.
Ja tylko oglądam.
Kurwa. Michael Jackson idzie ci wpierdolić, chodź tu. Kurwa.
Możemy się pojawić, poczekaj. Możemy się pojawić.
Później.
Pamiętam, Lechu.
Ja dość małe dzieci w Don't Starve, pamiętam. Czekaj, co?
Co?
Ty kurwa, wypierdalaj mi stąd.
Nie, Lechu w ogóle nie zbierał kwiatków, po prostu sobie niszczył psy. O kur...
A po co mam zbierać kwiatki?
O, działa.
Stałem za
To ci potem gdzieś są spaje. Spaj jest tu. Teraz tam.
No ty śmieciu jeden!
Nie.
Gdzie jest Wałki?
Powiedziałeś teraz tu, to ja takie, jak tu jest, to drugi musi być za mną. Żeby robić ze mnie jaja.
Aha. Siema.
Chciałem ci tego zrobić pytanie, Marek.
Lechu, dam ci kanapkę.
No Hej!
Masz.
Sekundy później.
Przecież ty do mnie... <laughs> Przecież ty mnie nie zabijesz tu. No kurwa. Zabiłeś.
Nie mam. Lechu.
Czekałem, żeby...
Mam rezerwistę.
Rezerwista sobie daje mini kryty połeczki.
Nie, Jeff, Jeff, dobra, nie.
O, co? Co to się odjebało, kurwa?
Zostawić się? Zostawić się?
Tylko że ja mam inne rękawice, to tam chuj.
Serio czekałeś na mnie?
Nie, ja ze skautem chciałem babeczkę.
Da Vinci we podskocz.
Kurwa, zjebałem.
Chłopie się z pajami bije.
Lechu, wysłałeś
Leci.
Jezu, mój brat nie powiedział mi, że dzisiaj jakieś zajęcia.
To był bany chłop.
A to Leszek postawił, dobra.
Cześć.
Ej, co mi tak...
Jebany, jak no.
Daj radę, bo chcemy tutaj grać.
Jest 5 osób.
<laughs>
Nie po co ci na pięciu?
O kurwa, i...
Czemu mój team to jest dwóch szpiegów? Nawet jest pięciu.
Ja uciekam.
Daj, żeby wyrównać szanse.
No, dobra.
Raz kotek na płotek i padł.
No Lechu, bo
Nie, jeśli pytam, czy wziąłeś mechanika.
Nie, nie wziąłem mechanika.
The fuck?
Zamurze.
Tam się hitnąłem.
Nie, to jest dispenser pewnie.
No Medyś, przestań blokować! Medyś!
I am a goner i zniknął.
Otwórz, powiedziałem.
Dobra, dzięki, nara. Muszę zjeść.
O, joke, cześć. Znalazł?
Kurwiłem.
O, żyję.
Ty żyje.
Ty trigger. Tylko wiesz, że ty trigger.
Ale...
Weź, bo Jock będzie miał koszmary później i ci więcej zadań będzie zadawał po meczu.
No kurwa.
Fuck! To masz.
Nienawidzę strzelać do skautu, sceny go szczotu, po prostu zapierdalam, skacz i...
A czemu żołnierz zamiast tego? Ja mam pomysł, jaki żołnierz powinien...
Well?
Nie.
Well.
Ja mam pomysł, jaki ten, może być dźwięk wybuchu.
Mam... Aj.
Nie...
Dzięki, teraz mam krytyki. For free, for fun.
Boże, jak ja to zrąbałem.
No.
Proszę, małe airshoty mogę zrobić takie, nie? Ja pierdolę.